Anna Więckiewicz, witam i zapraszam na serwis informacyjny. Dziś w odcinku m.in. dyskusja publiczna nad przyjętymi zmianami w projekcie planu zagospodarowania przestrzennego miasta, 64. rocznica urodzin Andrzeja Grubby i integracyjny piknik sąsiedzki przy ulicy Kościuszki. 11 maja w siedzibie Urzędu Miasta odbyła się dyskusja publiczna nad przyjętymi zmianami w projekcie planu zagospodarowania przestrzennego miasta Starogard Gdański II. Otwarcia debaty dokonał prezydent miasta Janusz Stankowiak. Dalszą część spotkania prowadził zastępca prezydenta do spraw techniczno-inwestycyjnych Tadeusz Błęcki, a szczegóły przedstawiła mieszkańcom główna projektant Maria Stańczuk.
Oglądając to na stronach internetowych, ale w urzędzie, z ilości pobranych dokumentów wynika, że zainteresowanie tym projektem jest duże.
W spotkaniu uczestniczyli mieszkańcy miasta zainteresowani zmianami na swoim terenie oraz przedstawiciele firm zlokalizowanych na obszarach nimi objętych. Debata zebrała około 40 uczestników, którzy mogli zapoznać się z procedurą planistyczną oraz rysunkiem planu z najważniejszymi zmianami. Andrzej Grubba, trzykrotny olimpijczyk, medalista Mistrzostw Świata i Europy oraz 26-krotny mistrz Polski w tenisie stołowym, 14 maja skończyłby 64 lata. Kwiaty pod upamiętniającym legendarnego sportowca pomnikiem złożyli jego mama Ludomira Grubba, zastępca dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji Iwona Trocha, prezydent miasta Janusz Stankowiak, zastępca prezydenta do spraw społecznych Maciej Kalinowski oraz wiceprzewodniczący Rady Miasta Marek Jankowski. W kwocie 3000 zł miasto wsparło działania lokalnej inicjatywy mieszkańców, którzy złożyli wniosek dotyczący rewitalizacji budynku i wspólnego podwórka przy ulicy Kościuszki. W zeszłą środę odbył się tam integracyjny piknik sąsiedzki zwieńczony grillem.
Nasza inicjatywa lokalna to była taka inicjatywa sąsiedzka. Jak my wszyscy sąsiedzi zaangażowani chcieliśmy odmalować, odrestaurować naszą elewację frontową. Jest jeszcze do odnowienia tutaj dalsza część podwórka, ale to będziemy robić w kolejnej inicjatywie lokalnej. Wszyscy sąsiedzi byli bardzo zaangażowani, bardzo chcieli, żeby nasz budynek był odnowiony, żeby był ładny.
A w serwisie jeszcze Starogardzka Noc Muzeów oraz posiedzenie Zarządu Miast Polskich. Zorganizowana w minioną sobotę Starogardzka Noc Muzeów była doskonałą okazją do skorzystania z szeregu ciekawych atrakcji. Wydarzenie odbyło się w Muzeum Ziemi Kociewskiej, Ośrodku Sportu i Rekreacji, Starogardzkim Centrum Kultury, w Miejskiej Bibliotece Publicznej oraz w Grodzisku Owic. 13 maja w hotelu Ren miało miejsce posiedzenie Zarządu Związku Miast Polskich. Podczas spotkania, w którym uczestniczył prezydent miasta Janusz Stankowiak, zaopiniowano projekty ustaw oraz rozporządzeń, a także podjęto uchwałę w sprawie nadania medalu honorowego ZPM profesorowi Jackowi Majchrowskiemu. Dni Starogardu już w pierwszy weekend lipca. W tym roku zagrają dla nas m.in. No Mercy, Grumi, Teresa Werner, Dawid Kwiatkowski czy Krzysztof Cugowski. Liczymy na Waszą obecność i świetną zabawę. Dodatkowo zapraszamy do wzięcia udziału w Starogardzkim Korowodzie. Należy zgłosić swoją grupę w konkursie na najkreatywniejszą prezentację i uświetnić swoją obecnością Dni Starogardu. Nagroda dla zwycięskiej grupy to 2000 zł oraz puchar przechodni ufundowany przez prezydenta miasta. Na zgłoszenia czekamy do 20 czerwca. Szczegóły na osir.com.pl. 29 maja o godzinie 16 w sali Kina Sokół odbędzie się spektakl pod tytułem Niemy kelner. Komedia, groteska, thriller w jednym. W rolę wcielą się Piotr Szwedes i Mikołaj Roznerski. Bilety w cenie 65 zł dostępne w recepcji SCK. Przypominamy również o konkursie filmowym Paleta Chwil. Do zgłoszeń i udziału w nim zachęca Starogardzkie Centrum Kultury. Na zwycięzców w poszczególnych kategoriach czeka nagroda finansowa o wartości 1000 zł. Zgłoszenia przyjmowane są do 31 sierpnia. Więcej informacji oraz regulamin znajdziecie na stronie internetowej SCK. 22 maja w Parku Miejskim w godzinach 13-20:30 odbędzie się Święto Starogardzkich Harcerzy. Zapraszamy wszystkich mieszkańców, przyjaciół i przejezdnych gości, by wspólnie miło spędzić czas na łonie natury. W godzinach 13-16 gotowanie na ognisku, strefa animacji dla dzieci, strefa żeglarska oraz ognisko harcerskie. W godzinach 16-18 festiwal piosenki harcerskiej Wiolinka, a między 19 a 20:30 koncert zespołu Za Murami. Poezja śpiewana, harcerska i turystyczna.
28 i 29 maja rusza pierwszy OSIR Open, czyli cykl turniejów tenisa ziemnego. Ośrodek Sportu i Rekreacji czeka na zgłoszenia, które przyjmowane są w sobotę 28 maja w dniu turnieju o godzinie 9. Udział wziąć mogą wszyscy chętni gotowi do gry od 10 roku życia. Wpisowe młodzież do 18 roku życia 20 zł za jeden turniej, dorośli powyżej 18 roku życia 30 zł za jeden turniej. W ramach wpisowego zawodnik otrzymuje wodę oraz baton energetyczny. Więcej na www.osir.com.pl. Drodzy mieszkańcy, w tym tygodniu do Waszych skrzynek trafia Starogardzki Ratusz. A w nim m.in. jubileusze małżeńskie, relacja z trzeciego festynu rodzinnego, wywiad z prezesem Kurkowego Bractwa Strzeleckiego Zbigniewem Boną czy przegląd pieśni maryjnych. Dziękuję i do zobaczenia za tydzień w kolejnym serwisie informacyjnym.